No siemanko, z tej strony Dankings, a ze mną jest...
Jumper.
No elo, jesteśmy na WD, na mineserwer.pl, już kurde trzeci odcinek na WD i jest fajnie. No, jeszcze raz tylko sobie na coś tu zerknę.
To ja proponuję niebieskich.
Okej, dobra. Blue. Dobra, to są niebiescy tu. Ten odcinek będzie krótszy. Do blue. Blue.
Ja idę eksporty.
Takie jak Sparty.
Porty.
Aha! Spoko. Jak się nie da? To ja. No dobra, nie da się.
No się nie da.
Dziękuję!
Patrz, jesteś koksem.
Od dzisiaj dopiero. Czekaj. O, zaczekaj, zaczekaj. Ale piękny, ale piękny, ale piękna klepa. Może teraz mi pewnie plecy zrobi i już po mnie będzie, bo mam 2 HP.
A masz ity?
Nie, mam tylko ten zwykły mieczyk.
To jeszcze, jakbyś miał ity, to by było 100% szans, że te plecy dostaniesz.
Znaczy nie, że ja chcę to było, ale się nie da, ojeju. Dobra, czyli że ktoś wbił do innych teamów.
O Jezus!
Kim się klepiesz, gdzie i jak?
Dobra, już widzę, że z nim nie warto. Pomóż!
On się przestał gonić inny.
A ja twoich plecków popilnuję. O właśnie.
To uciekaj. To ja go zatrzymam, a ty uciekaj. Ty jaka aura!
No właśnie widzę.
Uciekaj, uciekaj. Do takiego gościa to się trzeba aż odpalić. <laughs> On ma zwykłego drewniaka. Zbanowało go właśnie.
Opel Fiat Punto ma aurę.
Dobre, dobre.
Kto by się spodziewał?
Mhm. Ja zauważyłem taką rzecz, że jak się tutaj gra, to samemu automatycznie wchodzi nawyk, że co chwilę się spogląda na tab.
No właśnie, ja jestem od tego teamu uzależniony, znaczy od tego tabu uzależniony.
Bo patrzysz, na jaki team idziesz. Bo patrzysz, gdzie iść, tak cały czas patrzę, nie?
Jak będą dźwięki w tle, to sorry, ale mi pies szczeka.
A mi nie możesz czekać, bo ja mam mojego Joreczka, który jest bardzo grzeczny.
No ten też jest bardzo grzeczny, ale jak kogoś widzi czy wyczuje, to szczeka.
No to się mój nie. Mój to się tak. O, zaczekaj. Ta guma tu leci. Która jest która? Pierwsza, ale już mogę się przygotować. O Boże, ta guma nam... Ty, ona mnie jeszcze zabije. Jaki żal. Już ich będziesz rozwalał?
Co?
Już ich będziesz rozwalał?
No, nie wiem. W sumie O kurde! Ale plecy dostałem.
Ten sam?
Nie, ten smokok. Już miałem powiedzieć, że nie ma sensu ich niszczyć, bo tam jest jeden typ i same foksy.
Ja go właśnie prawie zdedałem, bo już trochę po nim pocisnąłem. Co?
Się pytała, czy też padliśmy. Teraz to zanim ja tam dobiegnę, to się zregeneruję.
To aż no tak. Teraz to aż dziwne, że ja nie zobaczyłem pewnej wiadomości. No, ja cię znam. Nie znasz Walkiora? Znaczy tak z gry tutaj?
A znam? To znaczy, bo on się tak pyta tak bardziej, wiesz, tak osobiście.
A, dobra. A w jaki sposób? Coś czuję, że po ręskach oberwę. Więc zaczekaj. O, dobra.
Vortex!
O, zaczekaj, bo kolos ci plecki robi.
A ja kolosowi robię
Plecki.
coś innego.
A co, przepraszam bardzo?
<laughs>
Bo to niepokojąco bardzo zabrzmiało, nie? Masz strzałę.
Miałem walnąć punchline'a, ale na odcinku nie wypada.
Sypłem. O, mam mieczyk VIPa, chcesz?
Czekaj, nie no, zachowaj sobie. Ła!
Żyjesz?
Kolos chce mnie dostać.
Co?
Kolos chce mnie dostać.
<laughs>
Ej, kurde, w ogóle ja gram z kciukiem na spacji, innymi palcami tutaj na wsadzie, a z małym palcem na tabie.
A ja akurat to mam tak, ten, no wskazujący, tak, na wsadzie, kciuk na spacji, ten palec od fy na tabie,
<laughs> Mogłeś powiedzieć środkowy, ale
ten od lewej od środkowego na shifcie i mały na kontrolu.
to ja nic na shifcie nie trzymam.
A ja mam cały czas, jakbym chciał się skampić, nie? I jeszcze na kontrolu, bo mam sprinta.
Wiesz co, jak możesz, to przyślij mi po odcinku linka do OBS-a, bo ja planowałem serię z Overwatcha walnąć.
A co ci OBS da? O Boże, X, no X, X, C, ogar!
No to, że, no to, że tam mecze długo trwają, a wiesz, Bandicam bezpłatny ma ograniczenia do 10 minut.
A, no to spoko ci prześlę.
No to byłbym wdzięczny.
O, Loxon! Nie, dlaczego mi się kojarzy strasznie, że to będzie 2%. Skąd? Nie wiem, nie mam... Co plus XPL to? Słuchaj, napiszemy mu nas. O Boże.
A co, free kill tylko czerwony mi ty da.
To ty uciekasz?
Ja nie uciekam. Ja zawsze staję do walki.
No chyba, że masz 2 HP, a goni cię boski.
To uciekam. Albo używam błogosławieństwa i staję do walki.
Ojeju, ale on jest dobry ten Lox. Ty.
O, la, la, la.
Ojeju, jeju, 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 ojeju, jeju, jeju, jeju. On się zaraz pewnie odpali na mnie.
No bo jak z double clickiem latasz.
Nieprawda. Ja nawet nie wiedziałem, że coś takiego istnieje.
No ale latasz z tym.
Nie, bo wyłączyłem se. Cicho.
Ta, ehe.
To wszystko się nagrywa.
Na pewno.
Ale nie, na serio. Mam takie...
Za to też jest ban, więc sobie uważaj.
Ale ja to znaczy ja mam coś takiego, że po prostu jak klikam przycisk, mam taką bardziej płynną myszkę, że mi tak lata se po prostu, nie? O, zaczekaj, bo ja cię z kimś klepię. I czy myślisz, że to jest to, o czym mówisz?
Tak.
Dobra. Ale ja myślałem, że to jest po prostu zmiana płynności myszki, więc I'm sorry, ale już nie zmieniam. Mam na najmniej płynnym, skoro tak. Na zielonce.
Podłączę sobie myszkę moją Razera i się nie będę niczym przejmował.
Ej, że ty sobie w Minecrafcie zmniejszyłeś?
No ogólnie, wszędzie. Myszkę tą.
Dobra.
Bo tak szczerze mówiąc nawet mi się źle klepało. Ja cały czas tak gram, tylko że jak miałem, wiesz, coś, czekaj. Teraz mam najpłynniej. Coś takiego to mi się źle klepało, nie?
Ej, ale warzywie, aż dobrze, że tego nie nagrywam.
Co?
No bo mówię tak warzywie, że aż dobrze, że tego nie nagrywam.
Jak warzywie?
No warzywie. Chrzanie.
O ja, guma tu jest!
Pieprze.
I coś robi.
W ogóle nie wiem, czemu oni piszą do Warka, skoro to jest wirus, a nie Warka, ale okej.
Jaki wirus.
No typ ma nick wirus.
Okej, to ja sobie tu może postoję, bez...
Uzależniony od tabu i nie patrzy.
Nie, bo teraz to stoję na shifcie i w ogóle nie patrzę. No to czekaj, czekaj.
Ała.
Czekaj, bo tu się przepiękny podskok szykuje. Elo, panowie, elo! Jaka aura, jaka aura, jaka aura, jaka aura. Kolos jest z nami?
Odpal double klika, szybko. Nie.
No, bo jakiegoś tego serwera. Ja już tutaj dużo osób nawet znam z tego serwera.
W sumie nie wiem dlaczego, ale jakoś tak się wybiłem na tym serwerze, jak zacząłem tam grać z Pająkiem, Ninja Lolem i tak dalej. Nie wiem dlaczego.
Ja też mam pająka na Skype'ie.
Nie wiem dlaczego, ale jakoś
Ty jak Mościna miał Manilax. Albo ja.
wtedy z dużą ilością osób zacząłem mieć sojusz z tymi takimi lepszymi i jakoś taki respekt większy na tym serwie miałem. A teraz to już mam respekt sam z siebie.
Ja pewnie mam bardzo mało kas.
I w sumie nie wiem dlaczego, bo mało kto w ogóle wiedział, że ja się z nimi zadaję, ale
O, Manilax przed nami! Ty nie dedniesz, bo ty z nim masz soja, ja dednę, bo nie mam z nim soja.
serdecznie pozdrawiam Manilaksa.
No. Tutaj ci coś ukradł, nie będę nic gadał.
Ale teraz mamy swoi. Jesteśmy przyjaciółmi. Nie no, może bez przesady. Po prostu nic do niego nie mam.
Okej. Kogo koleś coś ukradł nam.
Bo ja mam jakieś hity dzięki niemu. Duszy ruch. Oj, dednę, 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 dednę przez niego, dednę przez niego, dednę, dednę przez niego, dednę przez niego. O, sypłem. No mani. Ogar. Ziomek. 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 No Manilax. Ogarnij się, gościu. Manilax, ogarnij się, gościu. No Manilax, ogarnij się, gościu. Manilax, ogarnij się, gościu. O, osypał mnie. Więc cokolwiek zdążyłem zrobić. Ale jaki to jest człowiek? On z tego z Inferna nawalał do mnie.
Bo widać nie widział w tobie większego zagrożenia.
Spoko. O. Nie, dobra. O Boże, MC Jack przed nami. Masz z nim soja?
Nie?
To przed nami jest. Przynajmniej był. O, jest przed nami równo i tu się z nami klepie. I zaraz tego Natal będzie klepał. Tom Natal. I Manilax razem z nim.
Shit, no i w Manilaxa to już nie uceluję. To
Ale MC Jack tu jest.
po pierwsze, że go nie zestrzelę, a po drugie strzały mi się skończyły.
A jesteś przed nami?
Tak. Bywam.
To tam broń. MC Jack.
Drewniakiem na Jacka?
O Boże, jeszcze z Maniem dla mnie. MC! On do Nexa leci. Jest przy Nexie. O, Manilax go broni.
Sercytryna. Kiedyś był... Mówił, że kiedyś był koksem na tym serwerze, a ja gram od początku tego trybu i go nie pamiętam. Znaczy nie kojarzę, żeby w ogóle taka osoba tu była.
Ja też.
No ale ty to mało grasz.
No teraz trochę więcej.
No mi już z 3 latka stukną.
Człowiek.
Ty to do historii tu niedługo przejdziesz.
No, powinienem.
Manilo!
Do tego zmierzam.
Człowieku, jak ja teraz mi się chętnie odpalił. Ty, czemu to wyglądało, jakby tam...
O Jezu, ale mam mało fragów na plusie. Nie.
Ile?
Bardzo mało.
To ja mam bardzo dużo na minusie.
To jest około 60 fragów. Wtedy miałem 2000, a teraz 60.
Dash, MC Jack i Manilax. Koniu.
Wiesz co, może lepiej chodźmy gdzieś tam na ten, na jakieś takie te inne.
Na co?
Bździungwy, miungwy.
Ale na co?
WD drugie.
Tam mówisz na pewno?
Tak, to jest pierwsza tura. Tak, na pewno, chodźmy tu. Ja muszę sobie pokilać i sobie te staty poprawić.
WD2. Dobra, i hashtag Team.
Czekaj! No, miałem laga. O, patrz, ile tu ludzi jest. Ja już nawet widzę, na kim będę ekspił. Chodź, idziemy do niebieskich. Albo do żółtych.
Dobra. Ty, ja się pogubiłem, ty tu stałeś, a ja się idę za tobą. Dobra, ja ci zbroję, jakby ktoś chciał coś od ciebie. Dobra, już.
Dobra, w niebieskich zabiję Magmę i MC, LOL, MC i mamy wina.
Ty, mam prezent dla ciebie. Łap. Koniu, łap, mam prezent dla ciebie. <laughs>
Nie dziękuję.
Jak możesz nie chcieć takiego pięknego prezentu? Przyjacielu mój. I tak ten odcinek będzie krótszy i nie będę całej rundy nagrywał.
Coś się przerwało. No to potem mi podeślij linka, ja sobie pobiorę i może nawet od razu walnę z tego Overwatcha.
Ile ci zajęły lekcje dzisiaj?
Króciutko.
Nie wiem, z 30 minut?
No, może troszeczkę więcej, ale to tak troszeczkę, z 10 minut więcej może jakoś tak.
To załóżmy mi zajmą 45 minut, bo ty jesteś...
A wiesz, co było zadane dzisiaj z tego Polaka?
No właśnie, aha, czyli że jeszcze dodać to. Dobra. Jest dobre, dobra, to już się uzgodni po odcinku. Jest Hihaju na Skype'ie?
Nie.
Jesteś w wieży ich?
Nie.
To nie jesteś.
Ja jestem u zielonych na takim mostku i właśnie będę na takiego wipka skakał. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja też jestem u zielonych, przed nimi przy Nexie zaraz będę. A gdzie ty jesteś?
Czekaj, to jest ten wipek?
O, stary!
Co? Poczekaj. Ja ci trochę jeszcze kasy dam.
No nie! Jak?
Gdzie jest?
Aaaa! Dupie. Trzeba było wcześniej pomagać.
Ale ty nic nie mówiłeś, że coś ci jest.
Nie no, przecież samo to, że ten, przecież samo to, że... O stary, jakie mam ity!
Troll tu wleciał do mnie.
No to właśnie on mnie zabił. <laughs> O, patrz. Teraz nas wszystkich wykosi.
Ile ja kasy mam?
Good job.
No i dobra.
No i świetnie. I kolejna przegrana, to sobie kili ponabijałem.
Właśnie. Jest to 3 sekundy, bo ja muszę sobie chyba okno zamknąć.
I gdzie ty jesteś, jak cię nie ma?
Nie wiem, ale mówię 3 sekundy, ja sobie muszę okno zamknąć, więc 2 sekundy.
Ja wam, widzowie Dankingsa, ja wam powiem, że jak ja mu ten tryb pokazałem, to ja walczyłem. Ja dla niego itemy zdobywałem, a on sobie siedział i mapy zwiedzał. Tak było. Potwierdzone info.
Ja już jestem.
Dobrze, ja tu właśnie do twoich widzów mówiłem taką anegdotę.
Jaką?
No taką, że jak ja ci tryb pokazałem i się szarpałem o ity dla ciebie, to ty sobie chodziłeś mapy zwiedzać. I w sumie to nic się nie zmieniło.
Nieprawda, ja teraz też się klepię.
No. Opowiedzieć widzom historię z Ewautem?
No ja jaką? Nie! Nie, nie, nie. Trochę mi coś wtedy nie pykło. Koniec.
Drodzy widzowie Dankingsa.
Cicho. Cicho.
Dankings po prostu zabił sobie Ewauta, był bardzo szczęśliwy oczywiście, przeszczęśliwy po prostu.
Ale wiesz, co było najlepsze?
Tryskał szczęściem, promieniował i ten miał itemy o wiele lepsze, najlepsze z całego teamu miał itemy.
Wiesz, co
I proszę Państwa, drodzy widzowie Dankingsa, my toczyliśmy zażartą wojnę z czerwonymi o pozycję, prawda, o terytorium, o wygraną.
Miałem full box dosłownie.
O życie toczyliśmy walkę, a on sobie stał i na Ewauta bez itemów czekał. Ciągle w bazie, on nic nie robił.
Nie no, miałem ochotę go podykać, ale...
Jedyne co robił, to se w nosie dłubał.
Nieprawda. Bo siedziałem sobie i patrzyłem na monitor, czy nie leci.
I se w nosie dłubałeś.
Wiesz, co ci powiem? Ale
Na dobrą sprawę to ty byś mógł być naszą, zbudować przed bazą stołówkę i być tam kucharką z tymi itemami.
wiesz, co było najlepsze?
No.
O, sypnę. A nie, nie sypnąłem. A wiesz co było najlepsze? Było najlepsze to, że ja tego Evołta zabiłem. Ja, żeby go dogonić, aha, dobra. Bo zostaje tego komentarza. Ja, żeby go dogonić, się odpaliłem, więc już nie miałem siłki na rogu. Ja miałem tylko dusz i róg. On miał full set, dusz, róg i wszystkie tam rzeczy. Podbiegłem do niego. Zacząłem się z nim bić. On się odpalił, więc miał siłkę. I go zatłukłem i nawet jednego serca mi nie zabrał.
Ale to też...
Jak to się stało, ogarniasz?
No, pewnie lag.
Nie, on też mnie normalnie próbował cały czas uderzyć.
No ja też tak często mam i wtedy najczęściej mi laguje.
Nie no, przy moich... O, troll. Co ja mam tak mało pypysy? Ojeju, jeju, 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 jeju.
Ja mam 57.
O, ja mam teraz tylko 230.
Tylko. Ja w ogóle
Ojeju, i tam lecą do Nexa.
gram na 60 i chodzi zarąbiście płynnie.
Do Nexa se lecą, więc chodź.
Trudno.
Ale oni nas rozwalą, bo tu troll nas rozwala.
No to co, kończymy odcinek.
Nie, ja tak na serio chodź do Nexa. Polecam przyjść.
Anna Lewandowska.
Idziesz tu?
Tak.
Na serio?
Tak.
Ojej, oni nas rozwalą przez 3 sekundy.
Ale ja tam nic nie zdziałam drewniakiem.
No właśnie ty działasz.
Ja?
No ty.
To odpal double clicka.
Już. Nie wyłączam.
Ale se na mnie podekspią frajerzy. O, dobra, no to co, kończymy odcineczek.
O. Na serio już?
No przecież na dwóch grach nas zniszczyli.
Nie, na jednej nas nie słyszeli, tylko ty po prostu chciałeś. Dobra. Lol.
Ale tam podejrzewam, że też nas zniszczyli, bo byliśmy słabi. No.
Ale chodź jeszcze zobaczę sobie ja.
No to se zobacz.
Nie, my jeszcze tu żyjemy.
Trudno.
Mamy 33 Nexa.
A powiedz mi, tym OBS-em się da montować?
No, nawet nie wiem. Idziesz tu, czy nie?
No, muszę Minecrafta odpalić.
A co, wyszedłeś?
No.
Nie. Dobra, to chyba że na kit PvP, jak tam wolisz.
O Jezu, tam to jest tyle aury, że my się z respa nie ruszymy.
Jakbym miał dusza, to bym se róg kupił i bym trochę podekspił, ale...
Ach, to życie. Nie wiem, czemu na nagraniach zawsze mi idzie do dupy.
O Boże, Skyline. O Boże, go.
Wiesz, kto jest legendą WD?
Ty.
Nie Skyline. Znaczy nie Skyline, tylko Skylife. Serdecznie pozdrawiam.
Jak? Jaki on ma nick?
Skylife.
Czemu on?
No jak ty jeszcze nie wiedziałeś, że w ogóle istnieje coś takiego jak Klocki Craft, to on, jak Klocki Craft, to on po prostu siał spustoszenie na tym serwerze.
Jak co?
Cały team potrafił sobie najpierw wpaść, poekspić, a potem jak mu się już znudziło, to ten team rozwalić w pojedynkę.
To on tu właśnie jest.
Skylife, nie Skyline.
A on już chyba nie gra, nie?
No. To znaczy w końcu są różne teorie, albo że odszedł, albo że dostał bana.
To był Unban Al przecież.
No to raczej odszedł.
Widzisz, ciekawe czemu go zabili, czemu popełnił samobójstwo. Już był taki młody. Przed bazą jest ich pełno u nas.
Trudno.
Wiesz co, nawet nie jestem pewien, czy to jest dobry pomysł, żeby to nagrywać dalej, szczerze mówiąc też.
No.
Dobra, no to...
No to się mandero.
Może trzy. Przepraszam bardzo, ale jak słychać, to najmniejszego sensu nie ma. Oni zaraz nas zgładzą, bo bossy zlecieli. Więc dobra, no to na z tej strony był Dankings, a ze mną był taki nieogarnięty odcineczek. Dobra, kto ze mną był?
Jumper.
Tak? Nie żartuj. Dobra, no to narka.